W sposób najbardziej wyniszczający na uwięzionych w podobozie Jawiszowic wpływała praca w kopalni. Więźniowie pracowali w systemie trójzmianowym wraz z miejscowymi górnikami według ustalonych norm wydobycia. Nieraz zdarzało się, że z powodu niedożywienia lub osłabienia organizmu nie byli oni w stanie wykonać norm. Wówczas przedłużano im czas pracy aż do ukończenia zaplanowanych robót. Więźniowie przeważnie nie mieli żadnego przygotowania zawodowego do pracy w kopalni, dlatego też często ulegali wypadkom. Okaleczonym udzielano pomocy dopiero po powrocie do podobozu. Na ich złą kondycję wpływało również częste bicie przez więźniów funkcyjnych, niemieckich sztygarów czy esesmanów. Nierzadkie były przypadki pobicia na śmierć, a także próby samobójcze. Wielu pracowników kopalni pomimo groźby osadzenia w obozie niosło pomoc więźniom, podtrzymując na duchu, dostarczając żywność, nieraz wykonując za nich przydzieloną pracę.
Z początku nie było więźniów na kopalni. Dopiero jak już był przypływ duży ten przypływ tych, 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 tych więźniów już było, postanowili ich Niemcy wy, po prostu wytegować, zatrudnić na kopalni. Ci ludzie, Żydzi, to się nie było czemu dziwić. Przecież oni nigdy nie widzieli, mieli łopaty w ręce, panie, ani nie, nie pracowali fizycznie. Nie wychodziło im to, za żadne skarby im to nie wychodziła ta robota. No to, a tam byli kapowie tak samo na dole, to oni zaś się mścili na tych ludziach, a trzeba przyznać, że na czasem niektórzy Polacy też przy, przy, przykładali się do tej sprawy, a nie, licz, nie licząc już sztygarów, Niemców, którzy już po prostu się nie liczyli z nimi, z tymi, z tymi Żydami. Jak szedł to, czy winien, czy, czy przechodził coś, to musiał go uderzyć. To było coś strasznego.
Jak więźniów przyprowadzano na kopalnię, no to zjeżdżali klatkę, klatkami w dół. Więc jak była zmiana, to jedni wyjeżdżali do góry, drudzy na dół, prawda? I es esmani tych, którzy wyjeżdżali, odbierali, a ci, tych, którzy przyprowadzali, ci, którzy przyprowadzali, zjeżdżali, którzy przyszli, zjeżdżali w dół. I tam oni pracowali, tam es esmani nie zjeżdżali. Tam oni pracowali z normalnymi górnikami, z naszymi. Górnicy dostawali przydział. Albo dostał dwóch więźniów, albo jednego. No to to, było, to był kontakt wtedy. Tam już ich nikt nie pilnował. Jedynie y, ci z dozoru, a byli to tacy, takie dranie, którego jednego potem powiesili, który tam chodził i, i, i zastępował kapy.
Kapo, proszę pana. I tam mieli kontakt z nimi górnicy. Więc wiem, jak to wyglądało. Przecież jak szli górnicy do tego, to każdy ty, wiesz co, a, a co dla mojego więźnia? A co, a co dla moich dwóch więźniów? Wie pan, to co kto mógł, to brał ze sobą i dzielił się z więźniem. No bo trudno, proszę pana, żeby górnik na dole siadł w jakiejś tam przerwie, wyjął swoje jedzenie, jadł, a więźniowi powiedział, patrzcie na mnie, jak się je.
Zawsze tę kromkę chleba, nie tam, czy czym było, to się z wędliną czy z czym dało, no bo no, jest, przypomnę się taką, taką rzecz. Jak ja jadł chleb, no to powiedzmy tu trzymałem ten chleb w tej ręce, nie, i do ust. To te oczy mu za tym chlebem tak chodziły, proszę, bo ja to dzisiaj widzę, jak to wyglądało. I panie, jak mu nie było dać jeść? Jak? Nie wchodziłem w to, czy on jest Żyd, czy nie Żyd, bo to mnie, to, to mnie nie interesowało wtedy. Jak ja tą ręką do ust ten chleb, to te oczy mu za tym chlebem, ja to zauważył, patrzyłem się, no i, no i żal mi się go zrobiło, no to jak ja tego chleba przyniósł, to ten, bo my w trójkę robili.
Zaangażowanie w nielegalną pomoc i kontakt z więźniami obozu były bardzo niebezpieczne. Ryzyko czaiło się na każdym kroku.
Jak człowiek jest młody, nie zdaje sobie sprawy z tego, jakoś nie boi się. Dopiero po tym to przeżyłam szok wtedy, bo naprawdę sobie zdałam sprawę, że mogłam zginąć. Wszyscy mogli zginąć. To się bardzo bałam. Ale tak to nie. Tak żeśmy to rozmawiali, jakoś taki człowiek był bardzo odważny. Nie wiem właśnie dlaczego.
Brat, taki średni brat mamy, to czterysta pięćdziesiąt metrów tam trzech braci mieszkał, to jeden zawsze przyszedł i tak pamiętam tego i zawsze. Anielka przestój, Anielka przestój, bo pójdziemy wszyscy kominem. A mama mówi tak, słuchaj Albin, to jest pomoc. Gdybyś ty był na jego miejscu, nie żądałbyś, żeby ci ktoś pomógł, a zginę, to zginę za dobre, a nie za złe. Tak mama to zawsze twierdziła. Zawsze był w tym strachu, no, nie wiadomo, czy człowiek do, do, dożyje do rana, co, czy nie, nie będzie coś. Bo byle ktoś mógł sypnąć, czy jakoś tego. No. Ale na szczęście przeżyli, że nie mieliby nic.
Z siostrą umówiłyśmy się z mierni, grupą mierników nad Sołą. No i poszłyśmy, ja tak na palcach po angielsku zagwizdałam. Jakżem zagwizdała, jeńców nie ma, ale na białym koniu szwarc. Szwarcer się nazywał, taki powietrzny ospie, taki dziubaty, on zawsze jeździł na białym koniu, to była najgorsza świnia w obozie. Mówimy, no koniec. I wie pan, do dzisiaj nie wiem. Tu żyto, tu żyto i tylko taka miedza. I myśmy z siostrą, ona gary, ja gary, na rowery i to miedzą.
A on na przełaj chciał przez to żyto i ten koń się mu tam plątał w tym życie. Dojechaliśmy na Wilczkowice, tam mieszkał przedwojenny y, policjant, Skowronek się nazywał. I u pana Skowronka widział, co się dzieje, rąbał drzewo i mówi do placu. I ta żona jego porwała te rowery, te gary, a wy do stodoły. I do dzisiaj, proszę pana, nie wiem, choćby mnie zabił, jak się tam dostałam, nie wiem. Stodoła taka pierony wysoko, do samej góry siano i my się tam z siostrą wydrapałyśmy. I nie wiem do dzisiaj jak. Z tego strachu człowiek się jakoś tam wyspinał. I przez te szpary w tym stodoleśmy zaglądały. A on na tym koniu tam i z powrotem, bo tam był zakręt i nie widział nas gdzie. No i co tu teraz zrobić? On wreszcie przyszedł, bo dali rąbał to drzewo, mówi, już pojechał tam, pojechał na Wilczkowice, schodźcie. No tak, schodźcie. Jak popatrzyłam w dół, a tutaj z osiem metrów w dół, no jakże ja tam zejdę, jak ja się boję.
Represje dotknęły wielu niosących pomoc i ich rodziny. Zofia Zdrowak za pomoc więźniom trafiła do bloku jedenastego w Auschwitz, słynnego bloku śmierci. Miała wówczas szesnaście lat.
Nie wiedziałam, co z sobą zrobić, nie? Bo tam siedziałam w tym, no to szukałam czegoś, żeby dać znać, gdzie jestem, nie? Tam jeszcze Zosia Gawronówna siedziała też na górze w celi i to myśmy się łączyły w garnuszku, ona mi posłała troszkę marmolady i coś tam jeszcze wtedy, nie pamiętam, na sznurku takim do, do, do bunkra, nie? No tam lepiej nie wspominać tego, co tam było. Tylko znalazłam spinkę w, w, w takiej, co były te takie dyle, takie deski, takie kawałki i między tym było wpadni, wpadła taka złamana, ułamana na pół wsówka do włosów i na tym napisałam na ścianie. Mam szesnaście lat, nazywam się Zdrowak Zofia.
Pomoc, choć nie mogła dotrzeć do wszystkich, przynosiła konkretne rezultaty. Ratowała od śmierci, niekiedy dawała nadzieję na przeżycie i podtrzymywała na duchu. Dla nas dziś jest to przykład bohaterstwa i patriotyzmu. Dowód na to, że warto wierzyć w człowieka, jego dobroć, szlachetność i altruizm. To lekcja dla nas wszystkich.
Ani nie bohaterstwo, ani nie obowiązek, to się tak po prostu ponosi z potrzeby serca. No co to może za, jakie to może być bohaterstwo, jak się komuś tam w potrzebie coś? To nie jest bohaterstwo, ja tak uważuję, proszę pana. Ale jak ktoś jest głodny, z głodu umiera, no to co nie, a ja masz, no to się masz podzielić.
Po prostu to było takie moralne. Nikt nie składał przysięgi. Wszyscy wiedzieli, wszyscy widzieli, ale nikt nie słyszał, nikt nie widział. To było takie wzajemne zaufanie jedni do drugich. I to było bezpieczniejsze aniżeli przysięga, bo oni ratowali kogoś, a zdawali sobie sprawę z tego, że jak podpadną, no to muszą zginąć. I ta, i ta, ta moralność, ta, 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 po prostu, po prostu ta chęć pomocy i tak dalej, wszystkich jednoczyła w jedno. Ci, co dali, mówili, że nie dali. Ci, co wzięli, mówili, że nie wzięli. I to takie, takie wzajemne zaufanie. I to było, to było wielki plus, bo rzadko gdzie spotyka się w takich nieszczęściach takie zaufanie jedni do drugich. Bo to naprawdę było budujące, co, co, co robili. Te kobiety się tak poświęcały, przecież one traciły kontakt z rodziną, można powiedzieć, bo wiecznie czy wieczorami, czy w czas rano, czy gdziekolwiek nie było ich w domu, panie była w terenie, zawsze w terenie byli. I to było naprawdę takie spontaniczne ukierunkowanie. Naprawdę to było godne podziwu tych ludzi, tym ludziom powinni postawić jakąś tablicę taką naprawdę chwalebną, no bo w końcu zasługują na to.
Ja zrobiłam to, co należało do mnie jako młodej osoby, bo trudno, żeby tam, żeby, to był mój obowiązek. To mój obowiązek. I właśnie jestem pełna wdzięczności, podziękowania wszystkim ludziom w Brzeszczach, nie tylko, bo i Jawiszowice, od, tam myśmy, i z Dankowic myśmy mieli chleb, że przyłączyli się do tego, dali, a ja byłam tylko pośrednikiem, bo oni byli też tymi, którzy właśnie nam pomogli, bo ja byłam pośrednikiem, bo cóż bym bez nich zrobiła i, i jedna z drugą, bo z nas. Oni dali, oni po cichutku, każdy gdzieś tego, nikt nic nikogo nie, nie, na nikogo nie skarżył, nie donosił. No taka była sytuacja. Także nie czuję się bohaterką, czuję, że spełniłam i czasem to nawet sobie myślę, jak tak czytam o niektórych, to mówię, Boże, przecież to jeszcze niewiele, tyle jeszcze było że, że tego, przecież tej, trzeba było to może zrobić tamto, jeszcze mi się zdaje, że, że może za mało, bo, bo, bo tyle, tyle było nieszczęścia w tym czasie, tyle było nieszczęścia w tym czasie.